Tekst manny na dwudziestego drugiego listopada. Gorliwość domu Twego pożera mnie. Psalm sześćdziesiąty dziewiąty werset dziesiąty. Komentarz parauzyjny. Zimni, wyrachowani ludzie mogą posiadać inne pozytywne cechy, lecz ci, którzy raz doznali łaski Pana, nie mogą być zimni, ani nawet letni. Raz rozpalona miłość powinna prowadzić ich do zużywania się w gorliwości. Tak było z naszym Panem Jezusem i był to jeden z powodów, dla których Ojciec Go miłował. Niech wszyscy, którzy pragną podobać się Panu, będą tak napełnieni tym samym duchem gorliwości dla sprawiedliwości i prawdy, że strawi On ich jako ofiary na ołtarzu Pana. W ten sposób będą bardzo podobać się Panu i nadawać do przyjęcia przez Niego poprzez Jezusa, naszego Pana. Reprint numer dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt osiem. Komentarz epifaniczny. Gorliwość to energiczne oddanie się pewnej sprawie i ożywiona aktywność w niej. Właściwie rozwinięta w dziecku Bożym stanowi połączenie wielu zalet, wśród których szczególnie wyróżniają się wiara, nadzieja, miłość, aktywność, entuzjazm i posłuszeństwo. Gorliwość w dzieciach Bożych jest skierowana na realizowanie boskiego planu i działa różnie względem osób i zasad, zależnie od ich postawy i związku z planem Bożym. Dlatego gorliwość działa przychylnie wobec pewnych zasad i osób, a nieprzychylnie wobec innych zasad i osób. Gorliwość domu Bożego to jest zarówno gorliwość na rzecz domu Pana, jak i gorliwość typowa dla domu Pana, oznacza energiczne oddanie się Kościołowi i działalność na jego rzecz zgodnie ze Słowem. Jak w przypadku Jezusa taka gorliwość ma charakter samoofiary, trawiąc nas i wszystko, co posiadamy, czym spodziewamy się być oraz co spodziewamy się posiąść jako istoty ludzkie. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Jozuego rozdział dwudziesty czwarty wersety piętnasty i szesnasty. A jeśli się wam zda źle służyć Panu, obierzcież sobie dziś, komu byście służyli, chociaż bogi, którym służyli ojcowie wasi, co byli za rzeką, chociaż bogi amorejskie, w których wy ziemi mieszkacie, aleć ja i dom mój będziemy służyli Panu. I odpowiedział lud mówiąc, nie daj Boże, abyśmy mieli odstąpić Pana, a służyć bogom cudzym.
Pierwsza Kronik rozdział dwudziesty dziewiąty werset siedemnasty. Wiem Ci ja, Boże mój, iż Ty doświadczasz serca, kochasz się w szczerości, przetoż ja w szczerości serca mego ochotniem pofiarował to wszystko, nawet i lud Twój, który się tu znalazł, widziałem z weselem i z ochotą ofiarujący Tobie. Druga Kronik rozdział piętnasty werset piętnasty. A weselił się wszystek lud judzki z onej przysięgi, albowiem ze wszystkiego serca swego przysięgali, i ze wszystkiej ochoty szukali go, i dał się im znaleźć, i dał im Pan odpocznienie zewsząd. Ezdrasza rozdział siódmy werset dwudziesty trzeci. Co bykolwiek było z rozkazania Boga Niebieskiego, niech będzie prędko dodane do domu Boga Niebieskiego, bo przecz ma być wzruszony gniew Jego przeciwko królestwu, królowi i synom Jego. Psalm sto dziewiętnasty werset sto trzydziesty dziewiąty. Zniszczyła mnie gorliwość moja, iż zapominają na słowo Twoje nieprzyjaciele moi. Kaznodzieja Salomonowy rozdział dziewiąty werset dziesiąty. Wszystko, co przedsięweźmie ręka Twoja do czynienia, czyń według możności Twojej, albowiem nie masz żadnej pracy, ani myśli, ani umiejętności, ani mądrości w grobie, do którego Ty idziesz. Izajasza rozdział sześćdziesiąty drugi wersety szósty i siódmy. Na murach Twoich, o Jeruzalem, postawię stróżów, którzy przez cały dzień, całą noc nigdy nie umilkną, którzy wspominacie Pana, nie milczcie, a nie dawajcie mu odpocznienia, dokąd nie utwierdzi i dokąd nie sposobi, aby Jeruzalem było sławne na ziemi. Ewangelia Mateusza rozdział piąty wersety od trzynastego do szesnastego. Wy jesteście sól ziemi, jeśli tedy sól zwietrzeje, czemże solić będą? Do niczego się już nie zgodzi, tylko aby była precz wyrzucona i od ludzi podeptana. Wy jesteście światłość świata, nie może się miasto ukryć na górze leżące. Ani zapalają świecy i stawiają jej pod korzec, ale na świecznik, i świeci wszystkim, którzy są w domu. Tak niechaj świeci światłość wasza przed ludźmi, aby uczynki wasze dobre widzieli, a chwalili Ojca waszego, który jest w niebiesiech. Ewangelia Jana rozdział dziewiąty werset czwarty. Jać muszę sprawować sprawy onego, który mnie posłał, pokąd dzień jest, przychodzi noc, gdy żaden nie będzie mógł nic sprawować. Rzymian rozdział dwunasty werset jedenasty. W pracy nieleniwi, duchem pałający, Panu służący.
Pierwszy Koryntów rozdział trzynasty werset trzeci. I choćbym wynałożył na żywność ubogich wszystkie majętność moje, i choćbym wydał ciało moje, abym był spalony, a miłości bym nie miał, nic mi to nie pomoże. Rozdział piętnasty werset pięćdziesiąty ósmy. A tak, bracia moi mili, bądźcie mocni, nieporuszeni, obfitujący w uczynku pańskim zawsze, wiedząc, iż praca wasza nie jest nadaremna w Panu. Drugi Koryntów rozdział czwarty wersety od ósmego do dziesiątego, trzynasty i od szesnastego do osiemnastego, gdy zewsząd uciśnieni bywamy, ale nie bywamy potłoczeni, powątpiewamy, ale nie zwątpimy. Prześladowanie cierpimy, ale nie bywamy opuszczeni, bywamy porzuceni, ale nie giniemy. Zawsze umartwienie Pana Jezusowe na ciele nosimy, aby i żywot Jezusowy na ciele naszem był objawiony. Mając tedy tegoż ducha wiary, tak jako napisane, uwierzyłem, przetom też mówił, i my wierzymy, przeto też mówimy. Dlatego nie słabiejmy, ale choć się też nasz zewnętrzny człowiek kazi, wszakże on wewnętrzny się odnawia ode dnia do dnia. Albowiem ten króciuchny i lekki ucisk nasz nader zacnej chwały wieczną wagę nam sprawuje, gdy nie patrzymy na rzeczy widzialne, ale na niewidzialne, albowiem rzeczy widzialne są doczesne, ale niewidzialne są wieczne. Galatów rozdział czwarty werset osiemnasty. A dobrać rzecz, pałać miłością w dobrem zawsze, a nie tylko, gdym jest obecnym u was. Rozdział szósty werset dziewiąty. A dobrze czyniąc nie słabiejmy, albowiem czasu swojego żąć będziemy nie ustawając. Tytusa rozdział drugi werset czternasty, który dał samego siebie za nas, aby nas wykupił od wszelkiej nieprawości i oczyścił sobie samemu lud własny, gorliwie naśladujący dobrych uczynków. Drugi Piotra rozdział trzeci werset czternasty, przetoż najmilsi, tego oczekując, starajcie się, abyście bez zmazy i bez nagany od Niego znalezieni byli w pokoju. List Judy rozdział pierwszy werset trzeci, najmilsi. Wszelką pilność czyniąc, abym wam pisał o społecznym zbawieniu, musiałem wam pisać, napominając, iżbyście bojowali o wiarę raz świętym podaną. Objawienie rozdział trzeci werset dziewiętnasty, ja którychkolwiek miłuję, strofuję i karzę. Bądź tedy gorliwym, a pokutuj.
Pieśni, osiem, dziewięćdziesiąt pięć, sto trzydzieści cztery, sto dziewięćdziesiąt dwa, dwieście pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści cztery, siedemdziesiąt osiem. Wiersze Brzasku, sto pięćdziesiąt trzy, Pragnienie mego serca. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt. Pytania, czy w tym tygodniu byłem byłam gorliwy gorliwa dla Pana? W czym? W jaki sposób? Dlaczego? Co mi w tym pomagało lub przeszkadzało? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.